Dziś gościmy z kamerami w szczególnym miejscu. Pokazując teatry szkolne na Kujawach i Pomorzu, nie mogliśmy pominąć Teatru Arlekin ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Bydgoszczy. To wyjątkowa inicjatywa artystyczna, będąca także formą terapii dla tutejszych wychowanków.
Podstawowym zadaniem teatru jest stworzenie optymalnych warunków do wszechstronnego i harmonijnego rozwoju osobowości ucznia. Teatr Muzyczny Arlekin jest wyjątkowy, tak jak wyjątkowi są moi uczniowie.
Obserwując w ciszy i skupieniu występy tych młodych artystów, widzę, w jak dużym stopniu te zajęcia teatralne są dla nich ważne. Tutaj teatr szkolny służy znacznie poważniejszym celom niż w innych szkołach, które wcześniej odwiedzaliśmy.
Każdy występ jest dla mnie przeżyciem. Gdy jestem na scenie, czuję radość, lubię odnosić sukcesy.
Obecnie w naszym ośrodku uczą się dzieci z niepełnosprawnością intelektualną w każdym stopniu, ale w większej liczbie mamy w tej chwili dzieci z głębszą niepełnosprawnością, co oznacza, że nie są tylko istotne lekcje w klasach, przy tablicach z podręcznikiem w formie stolikowej, ale również ważna jest, ważne są formy innego rodzaju, gdzie dzieci mogą się zrealizować w formach artystycznych, sportowych. I właśnie jedną z takich form jest działający w ośrodku Teatr Arlekin. Od dwa tysiące siódmego roku działa, w związku z tym no już czternaście lat mija. Opiekunem tego teatru jest w tej chwili pani Olga Cielecka, wcześniej była jeszcze jej mama, pani Litka Cielecka. Teatr działa prężnie, przynosi ogromne zadowolenie, radość i wiele pozytywnych emocji dla dzieci, które w tej grupie teatralnej się udzielają.
Do zespołu Arlekin trafiłem w dwa tysiące siódmym roku. Zaprosiła mnie pani Litka z panią Olgą, które to prowadzą. Bardzo lubię tańczyć, jest to moja pasja. Też odkąd odeszłem ze szkoły, realizuję się w Środowiskowym Domu Samopomocy w Nowej Wsi Wielkiej.
Zespół dał mi bardzo dużo. Otworzył... No ja po prostu bardzo lubię tańczyć i po prostu nieraz jest tak, że zostanę zaproszony czy przez panią Olgę, czy przez panią Litkę, żeby wspomóc zespół, więc przyjadę i po prostu wspomagam, bo tak zakończyć w ogóle, zerwać z, z tańcem i z zespołem, to jest dla mnie ciężko. Bardzo mi na przykład brakuje występów, sceny.
Teatr odniósł już wiele sukcesów na różnych przeglądach, konkursach, festiwalach, zarówno na poziomie tutaj lokalnym, jak i, jak i również międzynarodowym, ponieważ muszę się pochwalić, że teatr wyjeżdżał wielokrotnie na taki przegląd międzynarodowych teatrów, grup skupiających dzieci z niepełnosprawnościami różnego rodzaju w Elblągu. I dzieciaki przywoziły zawsze jakąś nagrodę, czy to marszałka, czy to prezydenta, czy, czy, widow, czy widzów. Także no, przynosiło to ogromną frajdę, dużo wrażeń, emocji, no i radości przede wszystkim. Także do tej pory chętnie w, w takich przedstawieniach biorą również udział nasi absolwenci, którzy kiedyś byli uczestnikami takimi na co dzień, ponieważ byli naszymi uczniami, a teraz chętnie wracają i nieraz y, wspomagają tutaj grupę naszych aktorów y, również.
Znalazłem tutaj przyjaciół. Wiem, że muszę dać z siebie wszystko. Jest, jesteśmy jedną drużyną.
Pani Olga jest bardzo fajnym opiekunem, bardzo fajnie rozwija tutaj dzieciaków z, z tymi zajęciami artystycznymi i no i bardzo ją lubimy.
Powiem szczerze, że działalność tego zespołu teatralnego, jakby efekty tej działalności nawet nas wszystkich zaskoczyły, ponieważ nie spodziewaliśmy się, że nasze dzieciaki w tak wspaniały sposób będą realizować się, pokażą na scenie tyle emocji w niełatwym repertuarze, bo pani Olga Cielecka jest fanką takiego klasycznego repertuaru, na przykład Romeo Julia, Hamlet, także nie są to łatwe tytuły, ale nasze dzieciaki we wspaniały sposób potrafią oddać nastrój, atmosferę i spowodować, że naprawdę w, w widzach budzą się no, niesamowite emocje. Ale przede wszystkim teatr odgrywa ogromną rolę terapeutyczną dla naszych dzieciaków.
Mając porównanie z innymi teatrami, które wcześniej mogliśmy obejrzeć, mogę jedynie powiedzieć, że ten teatr jest wyjątkowy. Na każdym kroku widać ogromny wkład wychowanków i pedagogów w działalność Arlekina. To wyjątkowa inicjatywa pokazująca, że sztukę i terapię można połączyć. I za to ich wszystkich należy podziwiać.